Z tej strony DigiVolts, a w dzisiejszym materiale pokażę Wam, jak zaktualizować BIOS wtedy, gdy mamy nieoryginalną ładowarkę czy też uszkodzoną baterię. Objaw jest taki, że gdy chcę zaktualizować oryginalny BIOS, to mi pokazuje błąd, że musi być adapter AC i bateria musi być podłączona przed aktualizacją BIOSu. Oczywiście jest ładowarka podłączona, w tym, że w moim przypadku bateria jest zdechnięta. No i widzicie, nie można kontynuować. Nic. Ale jest na to sposób. Pokażę Wam zaraz. Sobie skrócę nazwę po to, że jak będę wpisywać komendę, to będzie mi po prostu łatwiej. O cyk. Przejdźmy do rzeczy. Wchodzimy w start, uruchom. Wpisujemy CMD, już tu mam przygotowane. OK, Windows XP. Przekierujemy sobie na partycję, na której mam przygotowaną aktualizację, czyli w tym przypadku partycja F. OK, dir sobie zrobimy, czy na pewno to jest to. Jak widzicie, wszystko tutaj działa. I wpisujemy nazwę naszego BIOSu. Dodajemy końcówkę forceit. On umożliwia nam, pominie po prostu tą opcję, że nie będzie sprawdzał ładowarki baterii. Po prostu pomimo błędu postaram się zaktualizować, zobaczymy. Jak widzicie, aktualizacja zaraz będzie. W moim przypadku BIOS to jest A14 i będę go aktualizował do wersji 2.16. Pamiętajcie, żeby mieć podłączoną ładowarkę w miarę sprawną i nie wyłączać podczas pracy laptopa, bo możemy nieodwracalnie go nawet uszkodzić. Kontynuujemy. Tutaj o cyk. Musimy mieć wszystko przygotowane tak, żeby nie zrobić potem kłopotów tam. Czyli ładowarka podłączona, nic nie kombinujemy, raczej nie przewidujemy nagłej awarii prądu. Jedziemy z koksem. No zobaczymy. O, widzicie, już się zaczyna aktualizacja BIOSu. Jak widzicie, poszło. Pamiętajcie, żeby BIOS pobierać z oryginalnej strony, bo wtedy mamy pewność, że ten BIOS jest pewny, oryginalny i że nie jest zmodyfikowany przede wszystkim, bo no raczej zmodyfikowanego BIOSu nie chcę tu władować, żeby po prostu nie narobić niepotrzebnych kłopotów i żeby go nie psuć. No zobaczymy zaraz, co tu się stanie.
Jak widzicie, już nowsza wersja BIOSu jest. A16, wcześniej było A14, czyli coś zaszło. Jak widzicie, coś już tu wgrywa, więc jest dobrze. <clears throat> No i słuchajcie, system startuje. Wszystko śmiga, o to chodzi. Wszystko tu działa tak jak należy. Tak więc to w sumie można byłoby powiedzieć na tyle. Dziękuję za obejrzenie, bo jak widzicie, komputer działa, aktualizacja przebiega pomyślnie, bez żadnych uszkodzeń. Tak więc dziękuję za obejrzenie mojego odcinka. Nagrywał DigiVolts. Do zobaczenia.